Przywróciłem legendarne trio do Realu Madryt. Są już w składzie Ronaldo, Benzema i Bale ze statystykami ze starych lat. Dzisiaj zobaczymy, czy będą wymiatać tak samo, jak wymiatali wtedy i wygrywali, kurwa, 28 Lig Mistrzów. No ale zostali oni dodani przecież do nowego Realu Madryt, czyli jest tu też m.in. Kylian Mbappe i tutaj właśnie obawiam się o Benzemę, bo on pewnie będzie walczył o skład z Mbappe, a to dobrze nie wróży. Benzema będzie siedział na ławce, no ale przecież nie mogę wywalić Mbappe, tak samo jest Vinicius Junior, Rodrigo, nie wiadomo, czy po sezonie zostaną wydaleni z klubu, aczkolwiek na razie jeszcze są, także sprawdzamy, jak sobie poradzi trio BBC w Realu Madryt. Na koniec sezonu zobaczymy sobie statystyki zawodników i sprawdzimy, czy potrafią dorównać dzisiaj najlepszemu sezonowi całej tej trójki, bo jak mi tutaj chat GPT podpowiedział, a mu trochę nie do końca ufam, no to najlepszy sezon właśnie BBC jest 2.13, 2.14, gdzie tutaj 97 bramek strzelili razem, a asyst mieli 48. Wygrali Ligę Mistrzów i w ogóle wszystko inne, kurwa, mi się nie chce wymieniać. A, no i to był też ten sezon, co Bale tam, co Bartra gonił Bale'a i podobno jeszcze cały czas goni. Zobaczymy, czy potrafią dorównać statystykami i tutaj mamy właśnie ciekawy sezon, bo Real Madryt bierze udział w Superpucharze Hiszpanii, także już na start mogą zdobyć dwa trofea. No to zobaczmy, czy dadzą radę sobie Superpuchar wygrać. Wygrali 1-0. Tak też było w rzeczywistości, tylko tam Mbappe strzelał pewnie trochę więcej. I bramkę pierwszą strzelił Gareth Bale. No proszę, jakie wejście do składu. Od razu następny mecz, co za miazga! Athletic Bilbao 4-1 to jest dopiero pierwszy mecz, bo mamy dwumecz, to jest w ogóle super puchar, w którym gra się dwumecz. No tak w tej grze to jest zrobione. Kiedyś tak to było rozwiązane, teraz jest trochę inaczej, no ale w każdym razie 6-1. <laughs> Wow, jeżeli tak to będzie wyglądać, no to chyba wiadomo, kto będzie mistrzem. Sprawdzimy, czy ta forma będzie widoczna na przestrzeni całego sezonu i jakie statystyki, właśnie to mnie najbardziej interesuje, czy BBC... W ogóle co to jest za skrót BBC? Jakby rozumiem, Bale, Benzema, Cristiano, ale kurwa, tych dwóch pierwszych, Bale, Benzema, no to jest przecież ich nazwisko. Ale czemu Cristiano? Czemu nie BBR? No to jakiś debil to musiał wymyśleć. No przecież jak jest MSN, no to jest Messi, Suarez i Neymar. A nie kurwa Leo, Suarez i Neymar. To nie ma sensu. Pierwszy mecz ligowy 5-3. Ja pierdzielę, tutaj będzie dużo goli. No co jest najlepsze, Barcelona się przejebała. O! Szybko poszło. Wylosowały się grupy Ligi Mistrzów, ja już widzę, że jesteśmy z Celticiem. Zobaczmy, jak to wygląda. Cristiano mówi, że grupa śmierci.
Nie jest taka wcale nudna. Nawet powiedziałbym, że całkiem niezła grupa. Mamy Arsenal i Atalantę, no Celtic do rozjebania, to wiadomo. Barcelona z Interem, ja jebie. Nie ma oczywiście formatu ligowego, ale to nie szkodzi w naszym eksperymencie. Znowu 5-3, nie wiem, maszyna losująca się zablokowała czy co, ale drugi raz ten sam wynik i taki trochę nierealny. <laughs> Ciekawie. No i dobra, pierwszy mecz Ligi Mistrzów, najsłabszy przeciwnik i 3-1. No wiadomo, kolejna wygrana. Jeżeli będziemy wygrywać, to normalne, więc raczej będę pokazywał tylko jakieś zaskoczenia w sezonie. No i jest też oczywiście Copa del Rey i tutaj, <laughs> o kurczę, no jak na razie nie przegraliśmy żadnego meczu, a powiem więcej, wszystkie żeśmy wygrali. Może teraz z Atalantą coś się zmieni? Nie, 3-0. To już jest połowa grupy Ligi Mistrzów, mamy 9 punktów, czyli komplet. Tak samo w lidze, tak samo w Copa del Rey. No ale szczerze powiedziawszy, jakby teraz do Realu w rzeczywistości dołączyła właśnie taka trójka. Ta trójka, która jest teraz, nie odchodziła, czyli Vini, no to przecież jaka rotacja by była na przedzie i to nie mogłoby nie wypalić. Wyobraź sobie, schodzi Ronaldo, kurwa wchodzi Mbappe, <laughs> no co to jest za wymienność. Gorzej by mogło być z mentalem, faktycznie jakby odjebało gwiazdeczką. O kurczę! No dobra, to się teraz zdziwiłem. 1-4 przegrywamy z Villarrealem i to jest pierwsza porażka w tym sezonie. Gdzie jest w ogóle Co? Co jest kurwa? Tam chyba trzeba trio MSN sprowadzić, bo tam się dzieje coś niedobrego. Ja muszę to zobaczyć. Zobaczmy, 10 meczów, 12 meczów, Robert Lewandowski tylko 3 bramki. Lamine Yamal 10 meczów, 0 goli. <laughs> O kurcze, no nie jest dobrze. Natomiast Real w Lidze Mistrzów radzi sobie... A właśnie, a jak sobie radzi Barcelona? Też słabo. Ja jebie, źle jest. Ale co mnie Barcelona obchodzi dzisiaj Real? No i dobra, mamy El Clasico. Pierwsze El Clasico w tym sezonie. No i to ja nie wiem, tu musi być chyba La Manita, tak mi się wydaje, bo Barcelona zajmuje ostatnie miejsce w tabeli, co jest aż niepoważne. Zobaczę jeszcze, czy to nie, podnieśli się trochę, 16 <laughs> miejsce. No może złapali formę w końcu. Później czeka nas w ogóle jeszcze mecz z Atletico, też derby, także dwa mecze pod rząd. Zobaczmy najpierw El Clasico. Przegraliśmy! No i co tu jest grane? Wszystko wygrywamy z rzędu. Przychodzi Barcelona z 16 miejsca i proszę, już jest 13, bo przegrywa Real. Dobra, tego się nie spodziewałem, ale mamy na szczęście drugie derby, w których możemy się odkuć. Atletico, uwaga. No i tu wygrana. Cristiano Ronaldo, złota piłka. I wystarczyło tylko do Realu wrócić. No i ostatni mecz z Arsenalem w Lidze Mistrzów. Tutaj pewne wyjście z grupy, już mamy grę na wiosnę. O, i remis. No szkoda, bo nie mamy full kompletu, ale nic się nie stało. Jest, Barcelona wyszła. Zobaczmy sobie, z kim zagramy. Lille. Do myślę, zważając na to, że to są w ogóle dwumecze. O, i mamy mecz Arsenal-PSG, taki mecz był faktycznie ostatnio w Lidze Mistrzów, więc zobaczymy, czy będzie powtórka z rozrywki. No i co jest ciekawe, teraz gramy FIFA Club World Cup, czyli klubowe Mistrzostwa Świata. Tutaj Real bierze udział w tych mistrzostwach, tylko że one odbywają się generalnie w grudniu. No ale tu też można zgarnąć trofeum, już mamy dwa trofea, także to może być trzecie i zobaczymy, czy Realowi się uda. Tutaj bodajże od razu są półfinały i my trafiamy do finału, ale tu są takie ekipy, z którymi nie, <laughs> myślę, wydaje mi się, że nie da się przegrać. No i uwaga, finał. No i zwycięstwo, nie? Mamy trzeci puchar. No i mamy ostatni mecz połowy kolejki. Zagraliśmy już ze wszystkimi drużynami w lidze po jednym razie. Tutaj Sevilla była ostatnia i tak wygląda. Co za przepaść. Co prawda Barcelona <laughs> była ostatnia, to mnie zszokowało, bo mówię, no coś tu jest nie tak, ale jednak zdobyli piąte miejsce i do drugiego miejsca tylko 5 punktów im brakuje. Także odrobili to stratę, ale do Realu na razie nie mają podjazdu. Jest ogromna przepaść między drugim a pierwszym. Real ciśnie niesamowicie. Co prawda myślałem, że strzeli trochę więcej bramek, tak na początku to wyglądało, później trochę się spowolniło. No i zobaczymy, jak wyglądają teraz statystyki zawodników. Spójrzmy, zdecydowanie Cristiano Ronaldo jest tutaj mistrzem, ma 23 spotkania, czyli zagrał prawie wszystko i 14 bramek i 4 gole, to jest sporo. Ale widzę, że też Mbappe dużo gra i dużo gra Rodrygo. Co jest z tym Rodrygo? To oznacza, że nie gra Gareth Bale i to mnie zastanawia, dlaczego tak się stało. 4 mecze tylko Garetha Bale'a. I pytanie, co tak słabo? Benzema tylko 6 meczów, też lipa. No Benzema to wiadomo, Mbappe go pewnie wygryzł, ale jeżeli chodzi o Garetha Bale'a, no to nie widzę tutaj innej opcji niż to, że mógł mieć kontuzję, no bo nie oszukujmy się, Gareth Bale był szklanką. Ale też Vinicius, kurwa, dużo, nie wiem, pojebane to. Mamy tu dużo różnych postaci, nie tylko to trio BBC. O proszę, no i mamy w końcu pierwszy remis w sezonie, Girona. To nie zmienia faktu, że ta liga to już jest w ogóle wygrana przez Real, tak mi się wydaje. No nie ma opcji, żeby to zaprzepaścić jeszcze. Natomiast można zaprzepaścić na przykład Copa del Rey, bo to jest jedyny mecz, który można przegrać. O właśnie, tutaj extra time. Była potrzebna dogrywka, ale mamy półfinał i zagramy z Granadą. Z drugiej strony Barca zagra z Deportivo, więc może być trzecie El Clasico. No i mamy w końcu mecz z Lille. Pierwszy mecz, niedługo El Clasico się zbliża. 2-0 wygrana, to powinno pójść w miarę łatwo. No i gramy z Barceloną, kolejny mecz. Natomiast nie zostawię was bez gry w tym odcinku, więc zagramy sobie dzisiaj, przetestujemy właśnie trio BBC Bot nie mógł wygrać jednego z El Clasico, które graliśmy, dlatego zagram ja i zobaczymy, jak mi pójdzie. Przy okazji przetestujemy sobie te świetne trio, zobaczymy, czy będzie śmigać, mam nadzieję. A jeżeli chodzi o skład Barcy, nie ma Roberta, ale jest Wojtuszek. Nie wiem, czy uda się go pokonać, ale tak na papierze to ten skład wygląda średnio w porównaniu do mojego. A gramy oczywiście w Barcelonie, ale nawet jeżeli przegram, to się nic nie stanie, bo mamy taką przewagę w lidze, że na spokojnie możemy się potknąć. A chodzi tutaj o przede wszystkim przetestowanie w akcji. No właśnie, to jest najważniejsze, że w akcji, bo odpalić mecz towarzyski to sobie można. Ale trzeba też przetestować w lidze. Skurwysyn. I dawno nie grałem, nie? <laughs> Jakby ktoś pytał. Spójrzmy, wychodzi świetnie Gareth Bale, ale piłka do niego szła, tylko szkoda, że nie doszła. Ale nie wszystko jest stracone, jest Gareth Bale, o ty kutasie. Oho, no to się robi niebezpiecznie, Rafinha. Co? Moja obrona tak wysoko stoi, Ferran Torres! Uff. Zagapiłem się. Sprawdzałem, czy się nagrywa. <laughs> No chuj, najwyżej. Odrobimy to na spokojnie, proszę się nie śmiać. Nie ma tu nic śmiesznego. Dobra, teraz jest okazja, Jude Bellingham. No, Cristiano faulowany, ej! Albo nurkował w sumie, nie wiadomo. Teraz jaka piła, no Benzema, Wojtuś, mógłbyś coś aż wpuścić. Chciałbym strzelić taką przewrotkę jak Bale w finale z Liverpoolem. No ja mam ciężko podejść w ogóle pod pole karne, więc co ja pierdolę chociaż w sumie! Co jest? Ja pierdolę, sędzia debil. Czasem tak bywa. BBC jak na razie wymiata, ale może to Barca jest dobra, no przecież jak symulowałem, to też przegraliśmy z nimi. Dobra, może teraz Alaba, no tu jest bardzo mało osób, może Bale. Bardzo ładnie to zrobił, Gareth Bale ma okazję z rzutu z dystansu, co ja gadam? No i znowu Jamal, <laughs> nie wiem, mnie denerwuje, nie powiem, o cholera. Ja pierdzielę, jak oni grają? Jak oni grają? To miał być test tria BBC, no jak na razie nic nie pokazali. No, to jest dobra okazja, ale Gareth Bale. Szczęsny stoi blisko lewego słupka, to jest okazja, żeby strzelić bramkę, uwaga. Oj, dobrze leci! No może teraz, no teraz Cristiano Ronaldo leci sam na sam, Ronaldo! Niewiarygodne. O, teraz! Kurwa, ja pierdzielę i Robert leci sam na sam. Wow! Ja pierdzielę, jak oni grają. No niestety. Koniec tego meczu. Jest 2-0, taki sam wynik, jaki był w poprzednim też zresztą. Barcelona jest niepokonana. No ale okej, nic nie szkodzi, bo teraz wygrywamy z Atletico. No dokładnie. <laughs> I też 2-0, dokładnie tak samo. Kurczę, wszystko się układa. Dobra, Real pieczętuje to zwycięstwo z Lille, przechodzi dalej. Ciekawe, z kim będziemy grali. Z Manchesterem City gramy. Ja pierdzielę, to już się zaczyna coś prawdziwego, jakieś prawdziwe wyzwanie. Bo w La Lidze i Copa del Rey jak na razie wyzwania nie ma żadnego. Ten mecz i zwycięstwo oznacza, że zagramy w finale i nie zagramy z Barceloną, bo zagramy z Deportivo. No to chyba nawet i lepiej, bo z Barceloną nam dzisiaj nie idzie. Taki jest finał Copa del Rey i to oznacza najprawdopodobniej, że mamy czwarty puchar w tym sezonie. No i ten mecz jest ważny, wyjazdowy z City, jeżeli go nie przegramy, to też prawdopodobnie, o kurwa, średnio to wygląda, średnio. Właśnie wygraliśmy La Ligę, czyli mamy czwarty puchar w tym sezonie. Teoretycznie liga, znaczy praktycznie też, liga już jest wygrana, został nam tylko jeden puchar do zgarnięcia, to jest Liga Mistrzów, ale mamy trochę przypał, bo przegrywamy 2-0 i teraz na Santiago, jak to <laughs> niektórzy mówią, Bernabeu, czas bardzo długo płynie, może nie w tym sezonie, ale przecież mamy BBC z powrotem, więc zobaczymy, czy uda się wygrać to spotkanie. Uwaga, klikam! Jest! 3-0! <laughs> O kurde! To jest niesamowite. Real wygrał 3-0, co oznacza, że odrobił dwie bramki straty i jeszcze jedną, żeby wygrać. Barcelona odpada tu z Interem. PAOK przechodzi dalej i Girona! To jest bardzo dziwna edycja Ligi Mistrzów. No i my gramy właśnie z PAOKiem w półfinale. No to jest dla mnie oczywiste, że zagramy w finale. Innej opcji nie widzę. Zobaczmy, jak pierwszy mecz wygląda 3-0. Z pogrom. W ogóle Girona. Zaraz zagramy z Gironą w finale Ligi Mistrzów. Ale z Gironą chyba miałem problemy. I wygrywamy kolejny mecz La Liga, jeszcze jeden i mamy 100 punktów. 100 punktów, to jest bardzo dużo. Mamy na to dwa mecze. Myślę, że damy radę zrobić 100 punktów w La Lidze. No i ostatni krok do finału Ligi Mistrzów. PAOK kontra Real Madryt. Jaki mecz! W rezultacie 3-8 dla Realu Madryt i prawie Inter odrobił, ale Girona jednak. Real Girona to jest finał Ligi Mistrzów. Też trzeba przyznać, w sumie Inter sobie ciekawie radzi, bo i w finale jest przecież w rzeczywistości i tutaj w gierce również, także Inter props, ale Girona? No i uwaga, wygrana. Mamy 100 punktów w lidze, 20 punktów ponad drugim Atletico Madryt i 31 punktów ponad FC Barceloną. Pojebane. Już zapomniałem, ile tych trofeów mamy w tym sezonie. Chyba 4. Ej, to możemy zdobyć 6. No właśnie, dwa finały przed nami. Deportivo Alaves, finał Copa del Rey. Uwaga. No i wygrana 3-0. Ja pierdzielę, Real Madryt leci ostro. Jeszcze jeden mecz La Liga, ostatni też wygrana z Sevillą. To jest mało istotne. O, mamy Team of the Season La Liga. Cristiano Ronaldo, jest ten jeden chociaż z BBC Mamy też Tchouaméniego, Valverde, ale nie ma Bale'a ani Benzemy. Oni tutaj w tym sezonie za dużej roli nie odegrali. Zaraz sobie zresztą sprawdzimy statystyki na koniec tego sezonu, jak to wygląda, ale mamy do zagrania jeszcze finał Ligi Mistrzów. Dobra panowie, wygraliśmy już tyle, jeszcze tylko jeden mecz. Jeden jedyny. Ostatni mecz w tym sezonie. Czy wygrają? Sprawdźmy to. Jest! Finał Ligi Mistrzów wygrany 6 pucharów. Wygrane wszystko, co się dało. Nie mam pytań. BBC rozkurwiło system. 6 pucharów na 6 to jest niesamowity wynik. Oczywiście no akurat w Realu tak trafiło, bo tych pucharów do zdobycia było sporo. Jeżeli byśmy zagrali Barceloną, no to tam odpadłby na przykład Super Puchar czy klubowe Mistrzostwa Świata. Ale myślę, że i tak ciekawie by było sprowadzić z powrotem trio MSN do Barcelony, więc jeżeli podoba ci się ten koncept, to możemy to zrobić jeszcze oczywiście. Możecie dać znać w komentarzu, a tymczasem my zobaczymy sobie statystyki naszego trio. Jedno jest pewne, wiem, że na pewno nie pobiją tych statystyk z 2.14, 2.13. Spójrzmy, Cristiano Ronaldo rozegrał 47 meczy i 41 bramek. No to jest dużo. Cristiano Ronaldo poradził sobie niesamowicie, czego nie można powiedzieć o pozostałej dwójce. I nawet jestem w szoku, że Benzema zagrał więcej niż Gareth Bale. Czemu Bale tak mało grał? Benzema dołożył 6 bramek, Bale 2 asysty, 2 gole. Co nam daje trio BBC? 49 bramek. No i to jest ledwo połowa tego, co zrobili właśnie w tamtym sezonie. Bo jeżeli chodzi o asysty, to nawet nie liczę, bo tutaj tych asyst to nie ma prawie wcale. No dużo grali Rodrigo i Mbappé i oni tutaj spijają kawkę. A w ogóle jak sobie poradził Vinicius Junior? A, on też grał 35 meczy, to jest zrozumiałe, i 18 bramek. No tych bramek było bardzo, bardzo dużo. Zobaczmy, czy Ronaldo został królem strzelców w ogóle gdzieś. Jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, to tutaj królem strzelców jest Erling Haaland, ale prawie był Vinicius Junior, a Ronaldo wcale nie gorszy. Mamy jeszcze La Ligę, tutaj Cristiano Ronaldo rozwalił system, ile bramek nastrzelał. Co prawda taki Mbappe w tym sezonie w rzeczywistości nastrzelał dużo więcej. Jeszcze mamy Copa del Rey i tutaj Mbappe i Ronaldo. I Robercik tuż za nimi. No to można powiedzieć w sumie, że to nie był sezon BBC, tylko po prostu C, <laughs> bo grał tylko Cristiano, no ale trzeba przyznać, że jednak robotę zrobił, no bo wszystko wygrane, co można było. 103 punkty w La Lidze. Jestem ciekaw, jakby poradziło sobie trio MSN i w sumie jeżeli ty też jesteś ciekaw, to możesz wesprzeć mnie łapką w górę, a być może taki film też się pojawi i być może wcale nie pojawi się za 2 miesiące.